Martwisz się? Niepokoisz? Pewnie tak. Wiele jest rzeczy i spraw, które leżą ci na sercu. Kto tak nie ma? Prędko. Wszystko prędko. Prędko do pracy, prędko obiad, prędko po dzieci do przedszkola, prędko zakupy, coraz częściej prędko i prędko. A potrzeba mało albo tylko jednego, słychać dziś z ust Jezusa. Szczęśliwi ci, którzy mają, pomimo wszystko, dobre i szlachetne serce. Ci, którzy mówią prawdę, nie czynią zła innemu człowiekowi, dotrzymują słowa, nie ubliżają swoim sąsiadom. Przyjąłeś go już w swoim domu? We wszelkich cierpieniach możesz powtarzać: Panie, nie omijaj mnie i obdarz mnie swoją życzliwością. Jesteś wytrwały? Oj, wiadomo, że nie zawsze. Uwijamy się z tyloma sprawami naraz, że czasem brak nam tchu, a co dopiero wytrwałości. Usiądź na chwilę. Zostaw to, co niepokoi. Przynieś sobie trochę wody i odpocznij. Na te kilka chociaż oddechów. Działasz sprawiedliwie? Mówisz prawdę? Twoje słowo jest cenne? Jesteś życzliwy? Ta lista nie jest krótka, ale przecież nie chodzi o doskonałość. Chodzi o gotowość serca, bo Bóg nie szuka idealnych, szuka prawdziwych. Tych, którzy jak Abraham potrafią go zauważyć, zatrzymać i zaprosić. Powiedziałeś sobie, że Bóg jest ważny? Że to On jest dla ciebie nadzieją chwały? Że jest? Jeśli tak, to zrób tak, jak powiedziałeś. Czy zmartwienia wtedy znikną? Nie. Ale obietnica na mieszkanie z Bogiem jest właśnie dla prawych ludzi. Ale że to dzisiaj nie jest modne? Sprawiedliwość, radość, prawda, dobro, dotrzymywanie słowa. A na czym ci zależy? W swoim domu możesz przyjąć Słowo Boże, zatrzymać je w sercu i zrobić z niego użytek. Czy świat ci za to podziękuje? A jak myślisz? Fajerwerków może nie być, ale może sąsiad się uśmiechnie. Może starsza pani spojrzy na ciebie z życzliwością w kolejce. A może ty sam na chociaż jedną chwilę poczujesz, że jest dobrze. Tylko nadstaw ucha, żeby cokolwiek usłyszeć i nie biegaj wszędzie, bo może cię ominąć wiele dobrego.